Jeden z surowców, który jest potrzebny do uzbrojenia naszych żołnierzy. O, może tak nazwiemy.
Nie nosisz chyba tych szat bez przerwy, co?
Nie. Kiedy jestem nagi, to nie.
Chodziło mi o ucieczkę z kręgu. Taką szatę dość trudno przeoczyć.
Tak samo jak ta wielka tabliczka z napisem Jestem magiem, którą noszę na szyi. Lubię ułatwiać templariuszom pracę.
A, czyli tak to chcesz rozegrać.
O, mniejsza. Mieliśmy do dodania poziom. Oczywiście dalej żywotność będę rozwijał. Oczywiście obrońcę. Pokrzepiająca obecność. Obrońca okrywa całą drużynę majestatyczną ochroną, dając wszystkim postaciom tymczasowo premię do pancerza, której siła i czas trwania zależą od współczynnika kondycji obrońcy. Talent Wielki Obrońca zwiększa premię do pancerza. Wielki Obrońca. A, czyli tutaj. To też musimy uruchomić. Aha, to nie jest aura, to po prostu daje buffa naszym sojusznikom. Przyda się.
Wróciłeś. Potrzebujesz czegoś?
Znalazłem złoże rudy. Złoże rudy.
To bardzo mi pomoże. Veridium.
Przypuszczam, że można z niego wykonać broń i zbroję.
Komendancie, jeżeli chcecie, możemy wyposażyć waszych ludzi. To nie będzie was nic kosztować. Poza ochroną dla górników.
Oczywiście jesteśmy w piwnicy. Będziecie mieli straż, moi ludzie potrzebują uzbrojenia.
Mam wykuwać zbroję dla całego motłochu w Amarancie? Herenie, jak ty mnie traktujesz? To nie do pomyślenia.
Rozkaz komendanta.
Dobrze, wezmę się do pracy, ale potrzeba mi wyzwania, czegoś, co może mnie pochłonąć.
Coś tam znajdziemy dla niego w późniejszych etapach gry. Tutaj już wszystko chwilowo. Może jeszcze pogadamy jeszcze z szeregową, ona ma dla nas zająć życie jakieś listy.
Komendancie.
Są dla mnie jakieś wiadomości?
Jedną chwileczkę.
Nie, w tej chwili nic nie ma. Dozorca Samuel.
Samuel? Gospodarz Samuel? Czy to ty?
To? Na oddech stwórcy, toż to mały Nathan. Wszędzie bym poznał tę twarz.
Gospodarzu, tak się cieszę, że zostałeś w posiadłości. Czy wiesz może, jak zginął mój brat i siostra? Ja byłem w Wolnych Marchiach.
Twój brat zginął na wojnie, ale Lady Delilah... Naprawdę nie wiesz? Ona żyje, synku.
Słyszałem, że wyszła za sklepikarza w Amarancie. Nie wiem nawet którego. Nieszczęsna dziewczyna.
Słyszałeś? Moja siostra żyje.
To wspaniała nowina.
Możemy o nią popytać w sklepach? Wiesz, kiedy będziemy przypadkiem w Amarancie.
Możemy się rozejrzeć, jasne.
Dziękuję. Chciałbym wiedzieć, co się z nią stało.
Plus 8 dla Nataniela. Poparcia. Chwilowo ma 15. A tu mamy kota. Zapiszemy przed tym. Mamy tu kota. I tak. Jesteś głodny, mały? Weź kota ze sobą. Dobra, wziąłem kota. To od razu się go pozbędziemy. Kociak.
O, spójrzcie tylko na tego ślicznego kotka. W wieży mieszkał łowny kot imieniem Sierściuch. Był mi jedynym towarzyszem, gdy więzili mnie templariusze. Czasami bardzo za nim tęsknię. Ale nie mogę zatrzymać kota. Żyjemy ze zwalczania mrocznych pomiotów i mogłoby mu się coś stać.
W takim razie może zostać w twierdzy.
Może i tak. Cóż, zatrzymam go na jakiś czas. Aż znajdę dla niego jakieś bezpieczne miejsce. Co ty na to, kotku? Nazwę cię panem Skoczysławem. Możesz schować się w moim plecaku na jakiś czas.
No tak. Plus 17 do poparcia. Miło. Tu wszystko jest chyba załatwione już w tej chwili. Dlatego... Tak, mamy mapę. I tak, Amarant, opuszczoną zatokę i posiadłość Turnoble. Czy jakoś tak. Jak widzicie, mamy inną mapę niż w podstawce, chociaż to nadal Ferelden. Ale co za część Fereldenu? No dobra, już wam mówię. Tutaj mamy Amarantowy Ocean. Tam mamy Wolne Marchie. <clears throat> Tu Morze Przebudzonych.
Mamy tutaj szlak od naszej twierdzy i mamy na południe do Denerim, czyli tutaj gdzieś powinno być Denerim. No gdzieś tutaj mniej więcej w tym miejscu. A gdzieś w tym miejscu powinna być twierdza strażnika, jedno z DLC, które przechodziliśmy. Tak więc możecie sobie teraz mniej więcej zobaczyć, gdzie jesteśmy. Amarant powinien być nawet zaznaczony jak to na tej dużej mapie w podstawowej wersji. Oczywiście nie w ten sposób, tylko tam w jakiś sposób, że jakiś domek będzie i będzie podpisany Amarant, tak jak tutaj na mapie. Dobra, a w tej chwili towarzyszy główny wątek. Ostatni Legion. Aha, dobra, czyli musimy iść do Amarantu, pogadać z dwoma myśliwymi. Od razu poszukamy tego wilka. Zwiedzimy może ten Amarant po prostu. Co będziemy czekać. Porzucony dziennik. Prezent dla kogoś. Te prezenty później porozdaję, ponieważ... I tutaj będę uważał już, komu daję jaki prezent, ponieważ tutaj o wiele trudniej jest zdobyć maksymalne poparcie u niektórych.
A oto i komendant. Plotki o tobie nie były przesadzone.
Ojej.
Mam pewną propozycję. Spotkajmy się przy domu w pobliżu bramy. Obiecuję, że nie będzie to strata czasu.
Zobaczymy. Obróżka i dzwoneczek. To chyba dla kota. Czyli innymi słowy dla Andersa.
Kiedyś nad tą bramą wieszano głowy zdrajców. Mój ojciec chyba ma szczęście, że tam nie skończył.
No powiedzmy.
Chyba mogę ci w tym pomóc.
Dobra, zobaczmy, czego chciał ten typek.
Mój brat pił tak samo jak ty, Ogren.
Haha, z twojego brata musiał być niezły kompan, co?
Potrafił znaleźć rozrywkę dokładnie wszędzie, a potem zwymiotować ci na buty.
Bratnia dusza.
Witam, komendancie. Wiedziałem, że się zjawisz. Umiesz poznać okazję, prawda? Proponuję współpracę, na której obaj skorzystamy.
Nie widzę żadnej korzyści ze współpracy z tobą.
Jak z pewnością wiesz, handel jest ostatnio utrudniony. Moi współpracownicy są jednak w stanie sprowadzać towary do Amarantu pewnymi kanałami. To dochodowy interes i sądzimy, że jako władcy tych ziem należy ci się pewna część tego dochodu.
Ta, jasne. Przemyt powinienem donieść na was straży.
O, obawiałem się, że to powiesz. W końcu twym obowiązkiem jest stać na straży prawa i porządku. Miłego dnia, komendancie.
Spokojnie, zadanie nie jest popsute. Jest dokładnie to samo zadanie, trochę w innym kontekście od kapitana straży miejskiej, więc... A tu mamy dwóch myśliwych.
Na co się gapisz? Szukasz guza?
Jesteś myśliwym, który natrafił na wejście do głębokich ścieżek.
A więc przychodzisz w sprawie rozpadliny. Ha, najwyższy czas. Nie mogę całej zasługi przypisać wyłącznie sobie. Mika pierwszy wpadł do tej dziury. <laughs>
Kontynuuj.
To dość daleko od miasteczka. Szliśmy w tamtym kierunku po śladach jelenia, zanim zaczął się ten cały zamęt z pomiotami. Przez blisko tydzień go tropiliśmy. Założę się, że miał niezły ubaw, tak nas zwodząc i ośmieszając.
A co z rozpadliną?
A tak, rozpadlina. No więc ujrzeliśmy ją, kiedyśmy weszli na wzniesienie. Niezwykły to był widok. Ogromna szczelina, jakby sam Stwórca rozbił ziemię na dwoje. Niczym jajko.
Lubię jajka.
Wyglądało na to, że ktoś próbował coś na niej zbudować, ale dał sobie spokój. W miasteczku nikt nie wiedział o jej istnieniu.
Co było dalej?
Cóż, oczywiście musieliśmy przyjrzeć się jej z bliska. I właśnie wtedy Mika spadł. Zdążył tylko przeraźliwie wrzasnąć i już go nie było.
Ziemia mi się zapadła pod nogami.
Właśnie. No więc, kiedy Mika tak sobie leżał, uskarżając się na ból kolana, głowy i diabeł jeden wie czego jeszcze, zjawiły się pomioty.
Ile ich było?
Więcej niż lęk, ale mniej niż horda. Wydawały się zajęte, jakby się dokądś śpieszyły. Nie zauważyły nas, dzięki niech będą stwórcy.
Pomioty były tak zajęte, że nie zauważyły dwóch rozkrzyczanych rannych mężczyzn? Zastanawiające.
Zaznaczyłem rozpadlinę na mapie, żebyśmy mogli jej unikać. Ale ponieważ wygląda na to, że chcesz wiedzieć, gdzie się znajduje, więc proszę. No więc dostaniemy coś za fatygę?
Dzięki, masz tu kilka srebrników.
Dzięki. Starczy, żeby się napić w gospodzie i zapomnieć o tym wszystkim.
No dobra.
Przepraszam, panie, zapłacono mi całego suwerena, bym doręczyła ci ten list. Powiedziałam mu, że są łatwiejsze sposoby, by skontaktować się z komendantem Szarych.
Kto ci to dał?
Jakiś nietutejszy rycerz, nie przyjrzałam się jego twarzy, miał opuszczoną przyłbicę. Mówił, że nazywa się pan Wilk z Rivenu.
A, tak. Nawiązanie do Wiedźmina. Czekaj, wilk. Może ciemny wilk.
Tam ciemny wilk to zwykła plotka. Chociaż faktycznie było w nim coś podejrzanego.
Pamiętasz coś jeszcze o tym panu wilku?
Nie, panie. Jeszcze raz przepraszam.
Tak, mamy białego wilka w Wiedźminie, tu mamy ciemnego wilka.
Przepraszam, ale muszę przeszukać wasz bagaż. Mamy problem z przemytnikami.
Jestem komendantem Szarych Strażników z twierdzy Czuwania.
Ale ja muszę. Taki był rozkaz konstabla. Przemytnicy...
Co ty robisz, chłopie? Oskarżasz komendanta Szarej Straży o przemyt?
Ale ja... Mówił pan, że wszyscy...
Odmaszerować. Przepraszam za to. Przemytnicy i złodzieje niemal rządzą miastem.
Cieszę się, że pilnujecie środków ostrożności.
Tak, komendancie. Szczerze mówiąc, nie wiemy, co zrobić z tym przemytem. Bardzo przydałaby się nam twoja pomoc. Jeśli chcesz, przyjdź do mnie później, a omówimy szczegóły.
No dobra, to pogadajmy z nim od razu. O tym przemycie.
A, komendancie, mniemam, że jednak nam pomożesz.
Co tu się tak naprawdę dzieje?
Handel niemal stanął w miejscu, więc pojawili się przemytnicy. Sprzedają kradziony towar po astronomicznych cenach. Gdyby udało się położyć kres ich interesowi i przejąć ich zapasy, moglibyśmy rozdać je najbardziej potrzebującym.
Jak mam znaleźć tych przemytników?
Na rynku jest jeden z przemytników. Zapewne wie, gdzie znajduje się kryjówka. Nie udało się nam nic z niego wyciągnąć. Może tobie pójdzie lepiej.
Okej. Podejrzany typ. To chyba ten właśnie. Nim z nim pogadamy.
Znałem kiedyś takiego jednego gościa, który kupił na rynku w Amarancie kawałek kostki Andrasty.
O. Super. Najpierw z tym ciemnym wilkiem pogadamy. Tu mamy tablicę. Tak jak w podstawce.
Chyba mogę ci w tym pomóc.
Wełniane ochraniacze. Tym grubym filcoem można by wyłożyć zbroję. Tak, to jest potrzebny element do stworzenia przedmiotu u tego mistrza Wayne'a, znaczy się. A tu mamy ciemnego wilka.
Widzę, że mój list dotarł, komendancie. Spotkać cię to prawdziwy zaszczyt.
Ciemny wilk, jak nie mnie mam.
We własnej osobie. Im mniej wiesz o mnie, tym lepiej. Niektórzy zwą mnie ciemnym wilkiem. Mroczne zakątki miasta pełne są szeptów. Szeptów o spisku na twoje życie. Chcę ci pomóc.
Jak mam ci niby zaufać?
Samo nasze spotkanie to dowód mojego zaufania. Liczę, że strażnicy będą rządzić tymi ziemiami lepiej niż nieszczęsny Arl Rendon Howe. Spiskowcami są jego sprzymierzeńcy, ale będę potrzebować pewnych zasobów, by odkryć ich tożsamość. 50 suwerenów.
Niech będzie 50 suwerenów.
Uczynię tak. Daj mi trochę czasu.
Tak, dlatego się właśnie zbierało w podstawce, żeby tu wydać. No, 90 nam zostało, ale już więcej chyba nie będziemy wydawali.
Dziwne miejsce na widły.
No, bardzo.
Rychło w czas, Anders.
Namaja? Wciąż tu jesteś?
Ja tam dotrzymuję słowa. Okazuje się, żeś miał rację. Skrytka jest tutaj, w Amarancie.
Naprawdę? Znalazła się?
Ano, znalazłam. Co z tą informacją zrobisz, to już twoja sprawa. Ja mam magów potąd.
Chyba jestem ci winien podziękowania.
A pewnie, żeś mi winien. Jak cię złapią, Anders, to drugi raz ci nie pomogę. Zakarbuj sobie.
To <laughs> chyba wymaga wyjaśnienia.
O czym ona mówiła?
Namaja jest przyjaciółką. Kiedy ostatnim razem uciekłem z wieży, poprosiłem ją, żeby coś dla mnie sprawdziła. To dlatego byłem w Amarancie. Templariusze myśleli, że szukam statku, ale ja chciałem się z nią spotkać.
Żeby znaleźć skrytkę.
Podczas plagi templariusze przenieśli swój magazyn filakterii do Amarantu. Dla bezpieczeństwa. Namaja dowiedziała się, że jest tam i moja filakteria. Dopóki templariusze mają próbkę mojej krwi, mogą mnie znaleźć. Muszę ją zniszczyć.
Ale jesteś teraz szarym strażnikiem.
A jeśli zakon uzna nagle, że magowie wśród szarych strażników to też niewierni? Przecież nikt ich przed tym nie powstrzyma. Chcę być pewien, że nigdy już mnie nie znajdą. Nigdy.
Jeśli tego chcesz.
Tak, chcę. Wiem, że mamy pełne ręce roboty z pomiotami i tak dalej, ale im prędzej znajdziemy tę fiolkę, tym lepiej się poczuję. Wolałbym, żeby mi się to nie wrzynało w tyłek.
Tak, dobra.
Nie chcesz wrócić do Orzammaru?
Nie wiem, czy mogę. Teoretycznie jestem teraz krasnoludem z powierzchni.
Teoretycznie? Nie wiesz tego?
Wiesz, to nie jest tak, że przysyłają ci liścik. Gratulacje, zostałeś usunięty po wsze czasy z kasty wojowników.
A robi ci to różnicę?
Czasami. Wtedy wlewam w siebie jeszcze parę kufli i wszystko mija.
Ulotki, zaraz też sprawdzimy. A na początku pogadamy tutaj sobie z naszą starą przyjaciółką z podstawowej wersji gry. Wynne.
O, cudownie cię widzieć, mój drogi. Rozważałam wizytę u ciebie w twierdzy czuwania, ale sprawy się skomplikowały.
Co się stało?
Akademia Maginów zbiera się w Cumberlandzie i muszę tam być. Miejmy nadzieję, że spotkanie szybko się skończy. Ale i tak masz pewnie mnóstwo obowiązków. Nie będę ci zawracać głowy.
Perswazja, ależ proszę, te wydarzenia dotyczą nie tylko magów.
Dobrze. Powinieneś zatem wiedzieć, że w bractwach zapanowało spore poruszenie. Libertarianie chcą całkowicie odłączyć się od zakonu, a jeśli zyskają wystarczające wsparcie...
Całkiem się wycofać? To obłęd! Nienawidzę nadzoru zakonu tak samo jak każdy mag, ale nie mogą tak sobie po prostu odejść. Będzie z tego nieszczęście.
To niedorzeczne.
Cóż, możliwe, że do niczego nie dojdzie, ale lepiej trzymać rękę na pulsie. Mam mnóstwo rzeczy do przygotowania, nim wyruszę do Newary, ale może jest coś, co mógłbyś dla mnie zrobić. Jedna z moich koleżanek, Ines, spędziła ostatnie kilka miesięcy w nieprzebytym lesie. Krąg nie był w stanie się z nią skontaktować z powodu wiadomych problemów na tym terenie. Jeśli podczas swoich podróży trafisz przypadkiem do tego lasu, powiedz jej proszę o spotkaniu Akademii.
A co jeśli jej nie znajdę?
W takim razie będziemy musieli poradzić sobie bez niej, choć byłaby to szkoda. Choć Ines jest dość ekscentryczna i ma dziwne zainteresowania, to wciąż pozostaje ogólnie szanowaną czarodziejką. Głosem rozsądku, który przydałby się po naszej stronie. Późna już godzina, muszę iść. Cudownie było spotkać cię ponownie. Uważaj na siebie, mój drogi.
No dobra. Nie zapytałem jej w sumie, jak się tam miewa, bo można było ją jeszcze wypytać o tego jej ducha i jak widzicie, całkiem nieźle się trzyma. Co my tu mamy? Roślina w doniczce.